No nie ukrywam, fajnie się w tym morzu pływało, ale teraz czas odpowiedzieć na najciekawsze i najważniejsze pytanie, ile na ten wyjazd się kasy wydało. Pociąg Kraków-Gdańsk, Pendolino pierwsza klasa, 344 zł. Spokojnie, ja tak na co dzień nie podróżuję, nie stać mnie. Chciałem po prostu sprawdzić, czym to się je i to dosłownie, no bo do biletu dodawane są smaczne przekąski. Mieszkanie w centrum Gdańska na ósmym piętrze z widokiem na stocznię 400 zł za osobę. Jeśli chodzi o wyżywienie, to pierwszy obiad w Gdańsku kosztował 20 zł, potem obiad w Gdyni i na Helu po 45 zł, wizyta w fast foodzie 20 zł, pizza 35 zł, lody 9 zł i dodatkowe zakupy, jedzenie, picie na osobę 50 zł. Niby bez fajerwerek, a jednak z fajerwerkami. Molo w Sopocie normalny 10, ale dla mnie ulgowy 5. Rejs statkiem w dwie strony Gdańsk-Hel, Hel-Gdańsk, normalny 140, dla mnie ulgowy 120. Jak widać, pogoda się udała, wcale nie padało, tak na serio to lało, ale tylko przez chwilę i zaraz wyszło słońce i po kilku minutach byłem suchy. No i jeszcze powrót doliczamy drugą klasą Pendolino, tutaj zniżka studencka już działa w odróżnieniu od pierwszej za 110 zł i wychodzi za wszystko 1203 zł. Dałoby się taniej, gdyby w jedną i w drugą stronę pojechać pociągiem TLK druga klasa, no to studencki bilet w jedną 43 zł. Gdyby zamiast jeść w restauracji w Gdyni czy na Helu za 45 zł zjeść w Nordfiszu za 20, gdyby zamiast statku pojechać pociągiem tam i z powrotem na Hel za 20, to łącznie za wszystko wyszłoby 685 zł.